Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym grzybobraniu, które zaczyna się fantastycznie, bo już w tym momencie widzę dwa przepiękne borowiki szlachetne. No ten to jest poezja, drugi jest dużo mniejszy i mniej spektakularny, nie taki piękny, no ale jest i to jest najważniejsze. Zobaczcie, jak się prezentuje ten borowik. No jest przepiękny. Aż słów brakuje, żeby opisać jego piękno. Stoi sobie osamotniony, ale dumny, piękny, duży borowik. Zabieram go ze sobą, a ja myślę, że dla takich widoków i takich filmów, których jest bardzo dużo, warto subskrybować kanał, szczególnie że to zupełnie nic nie kosztuje, jest absolutnie darmowe, nie płacicie ani złotówki, a macie mnóstwo pięknych grzybów. Dostrzegam coś jeszcze po swojej lewej stronie, ale najpierw wezmę tego borowika. Podgrzybki już się jakiś czas temu pojawiły. Dzisiaj już dwa widziałem. Także być może i podgrzybek tutaj będzie po lewej stronie. Nie jestem w stanie jeszcze dojrzeć, bo skupiam się na tym borowiku jednak. Ale zaraz wam powiem, zaraz podejdziemy i tutaj wszelkie wątpliwości zostaną rozwiane. No zobaczcie, jaki piękny podgrzybek obok borowików. Fantastyczna sprawa. Ależ tych grzybów od dłuższego czasu jest, bo ostatnio mnóstwo filmów dodałem. No i tam mnóstwo pięknych, grubych, młodych borowików, takich jak te. Ale początek grzybobrania iście fantastyczny. Idziemy dalej. No nie da się zrobić kilku kroków, żeby borowika nie spotkać. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, ale no niewiele jest takich okresów w ciągu roku, niewiele jest takich tygodni, kiedy jest taki wysyp, że no z lasu nie sposób wyjść. Można powiedzieć klęska urodzaju, ale to mi się bardzo podoba i myślę, że każdemu by się podobało. No i też to jest taki plus, że każdy swoje grzyby znajdzie, bo nie sposób wszystkich dostrzec, nawet jeśli jest ich tak wiele. Kolejny piękny borowik ląduje w koszyku, a ja idę dalej, bo na pewno jeszcze wiele borowików dzisiaj spotkam.
Ależ w niego pięknie słońce zaświeciło. No to jest taka, można powiedzieć, pomoc ze strony natury, bo jeszcze łatwiej było go zauważyć. Zobaczcie sami, jaki piękny młody borowik się w trawie skrywa. Przepiękny. Na takim zielonym dywaniku słońce w niego świeci. No sprawa iście fenomenalna. Zobaczcie, jaki spory. Piękny młody borowik. Tego borowika jeszcze w dłoni trzymam. A tutaj zauważyłem, że ściółka jest podniesiona i wiedziony doświadczeniem, że zobaczcie, jakie borowiki tutaj w tej okolicy rosną, no to postanowiłem, że tutaj podejdę i zobaczymy, czy faktycznie mam rację, czy jest tutaj borowik szlachetny. Ale najpierw weźmiemy tego, bo jak go teraz zauważyłem, to warto go zebrać. Wykręcamy, bierzemy razem z tym. No i teraz y, zobaczmy. Zobaczmy, czy miałem rację. To mnie też ciekawi. Podnieśmy to. Zobaczcie, jest borowik wykręcony. Ależ on urósł. Wije się niczym wąż. Bardzo ciekawie urósł, zobaczcie. Ha, coś wspaniałego. No co, bierzemy borowika. Zostawiamy to, co tutaj było, kładziemy wraz z jego kolegami. No i oczywiście zakrywamy ściółkę, tak jak było. No i zobaczcie. Trzy piękne borowiki rosły. Oj, ucieka. Jeden obok drugiego. Były małe borowiki, no to teraz mamy większego. Jest dokładnie tutaj, również dobrze widoczny. Podchodzimy i oglądamy tego modela, bo no to jest naprawdę najwyższa możliwa półka, jeżeli chodzi o borowiki szlachetne. On tutaj podniósł ściółkę. No prezentuje się wręcz kapitalnie, nieziemsko, kosmicznie.
No przepiękny jest, no przepiękny borowik. Co tu dużo mówić. Można wiele określeń użyć, ale one nie oddadzą pełni tego piękna. Także po prostu zamilknę i go wykręcę. Jak się bawimy w chowanego, no to się bawimy w chowanego i mamy sytuację, która już podczas tego spaceru miała miejsce, ponieważ widzę tutaj podniesioną ściółkę, ale nie ukrywam, że ta jest podniesiona tak, że troszkę tego borowika widać, więc tutaj było nieco łatwiej. No ale po raz kolejny mamy taką sytuację, gdzie borowik podnosi ściółkę i to przykuwa moją uwagę. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj go widać, ale to fajnie podniósł. Jak się odkryje, to jest taki piękny borowik, gruby, młodziutki w promieniach słońca, wśród suchego igliwia i suchych liści. Tak się prezentuje. No to co? Zbieramy. No i zakrywamy, tak jak zawsze. Dotarłem w magiczne liście. Tutaj bardzo trudno jest borowiki znaleźć, ale jak człowiek się naprawdę dobrze przyjrzy, no to ja już widzę dwa. Zobaczcie, tu jest jeden, natomiast dokładnie tam jest drugi, także będziemy zbierać po kolei. Zaczniemy od tego, który jest oczywiście bliżej, no bo to jest model pierwszorzędny, pierwsza klasa, fantastyczny borowik. Wizualnie po prostu aż brak słów. Przepiękny okaz. Zbieramy, wykręcamy, zasłaniamy. I tutaj jest drugi. Tak naprawdę po sąsiedzku, tuż obok. Jeszcze widzę trzeciego do kompletu. Zaraz wam pokażę. Tutaj jest drugi borowik.
Zabieramy. A tuż obok, po sąsiedzku, mamy trzeciego, który jest dokładnie tutaj. Też jest bardzo ładny, młodziutki, grubiutki, same pozytywy. Pokażę Wam teraz wszystkie trzy. Takie borowiki rosły obok siebie, jeden przy drugim. Wspaniałe miejsce. I tak sobie chodzę, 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 patrzę, jakie to piękne grzyby wokół mnie rosną. No i zobaczcie, mamy kolejne dwa borowiki. Ale jakie ładne. Jeden obok drugiego się ustawiły bliźniaki. No wspaniale. No niezwykle przyjemny spacer. Nawet trzeci wyrastał, proszę bardzo. Nawet go człowiek nie widział. Nie wiedział, że trzeci jest. Dopiero się okazało w momencie, kiedy te grzyby wykręcił. No piękne. A te bliźniaki wziąłem dokładnie stąd. A zobaczcie, tuż obok kolejny rośnie. I to w takim miejscu, że można naprawdę w adidasach sobie przyjść. Nie trzeba większych butów, bo jak na boisku. <laughs> Fantastyczna ściółka, nie ma trawy. Jak nie igły, to liście. I tak to można spacerować. Jest kolejny borowik, którego z wielką chęcią zabiorę ze sobą. No a tuż obok po sąsiedzku, proszę bardzo, kolejny. W tych liściach, można powiedzieć, dzieje się magia. Bo nie tylko mnóstwo borowików, no ale same okazy po prostu przepiękne. Przepiękne.
Nic tylko zbierać i napawać się tymi widokami. Szedłem od tej strony, nie widziałem. Idę od tej, e, zauważyłem, no bo akurat od tej strony to wygląda tak, ale z tej już zupełnie inaczej. Kolejny bo- młody borowik. No i cóż, słuchajcie, kolejny bardzo przyjemny spacer za nami. Znowu mnóstwo pięknych, młodych, grubych borowików szlachetnych wpadło do koszyka. U mnie grzyby od czerwca do końca listopada, więc jeżeli nie chcecie przegapić żadnego filmu, żadnego pięknego, grubego borowika, zachęcam do subskrybowania kanału. To absolutnie nic nie kosztuje, ani grosza. Wystarczy wcisnąć duży guzik, co zajmuje dosłownie niespełna sekundę, a wtedy, kiedy opublikuję nowy film, dostaniecie powiadomienie, dzięki czemu nie przegapicie żadnego grzybobrania oraz macie wiedzę, ile w danym momencie jest grzybów, jakie te grzyby się pojawiają i taką wiedzę możecie wykorzystać dla siebie podczas takiego spaceru. Przykład filmu z grzybobrania widzicie po lewej stronie ekranu, natomiast po prawej stronie widzicie namiastkę filmu ukazującego codzienne życie dzikich zwierząt, bo i takie filmy na swoim kanale umieszczam, opowiadając o poszczególnych sytuacjach i zachowaniach mieszkańców lasu, więc każdy na moim kanale znajdzie coś dla siebie, więc myślę, że warto subskrybować, szczególnie że jest to za darmo. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Wkrótce będzie ich bardzo dużo. Pozdrawiam.